Siemka, siemka, hodowca Świętokrzyskie, zapraszam na odcinek. O, dzisiaj, dzisiaj jestem u moich kurczątek. O, tak się prezentują silki. Oni muszę teraz poprzątać na dniach, bo już mają brudno. Jest tak jeden, no jeden, jak to się mówi, karzełek. Kilka karzełków. Jeden jest karzełek łapszaty i kilka silek. O, i pokazuję wam silki. Jakie są piękne. Oni muszę posprzątać. Tak, tak, tu mają świeżą wodę dostały. Tak się prezentują. Nie wiem, ile ten materiał będzie trwał. Ale krótki będzie, bo nie ma co nagrywać dłuższych filmów. O. Patrzcie, ta silka mi się podoba, ta, ta, jaka fajna. I no, silki ma fajne. Silki fajne, fajne. O, dużo dostaję wody. Dwa razy dziennie dostaję jedzenie. Na wieczór i rano. Takim kubeczek staj, starcza. Czasami trzy razy dziennie chodzę i daję. O, wysypały trochę. Wodę daję im trzy razy dziennie, bo wymieniam co jakiś czas. O. Dobrze, niech jedzą. Wyrosły. O, może trzy cztery minuty będzie filmik. Dużo się nie zmieniło, jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście kurcząt tego roku. Będę nastawiać jeszcze jeden inkubator. Zobaczymy, ile będzie drugiego. Było około, koło dwudziestu, ale zostało mi jedenaście, bo po niektóre na nogi chorowały i padały. Trzeba wyleczyłem to nogę, nogi ten. Ale silki naprawdę ładne.
Nie no, ja kupuję od takiej pani, która ma silki bardzo w, w ładnej jakości. Dużo kupuję. Płacę ja jajka. Szkoda, tylko trzy. Ale jeszcze kupię silki. Zobaczycie wtedy, jakie będą. O. Dzisiaj filmik cztery minuty. A i jeszcze prowadzę live wieczorami. To zapraszam, jak ktoś nie oglądał moich live'ów, to zapraszam was. U gołębi, u gołębi powiem, ja jestem rozczarowany. Słaby wynik u gołębi. Ten rok u gołębi to jest masakra u mnie. Nie wiem, czy u was też. No nic. jedenaście kurcząt wychowałem. Jestem zadowolony. Zostaw łapkę w górę, suba na kanale, no i pozdro.